Chris Holder pojedzie z pierwszego i z trzeciego razem z Maćkiem Janowskim. Natomiast jeśli chodzi o gości, no myślę, że tu chyba takich rozwiązań, o których myśmy mówili, należy się spodziewać. Ale jeszcze chwilę, jeszcze narada. Proszę Państwo tego nie widzieć, ale ja tu spoglądam i widzę, jest narada, jest Madsen, jest trener Marek Cieślak, jest tutaj, podchodzi właśnie i będzie zaraz wybór tych biegów nominowanych.
Max Drabik wybrał w tej rozmowie z Tajem wewnętrzne pole. Owszem, wygrał z pierwszego, teraz z drugiego będzie musiał jechać, ale jednak zdecydował się być bliżej krawężnika, żeby...
I jeszcze ostatnia narada, Michał Fimfa i Marek Cieślak. Michał Fimfa już podchodzi i zatem jestem ciekawy ostatnie decyzje, zatem widać, że walczą.
Ostatnie decyzje. No to są ważne ruchy i to już nie sobie wybierz, którego chcesz pola startowego, to chyba trener powinien zadecydować, mając w perspektywie cały mecz za sobą, wszystkie wyścigi, powinien wiedzieć, który zawodnik z którego pola może lepiej wystartować, który może pomóc koledze, bo to nie tylko wystarczy wygrać wyścig jednemu zawodnikowi, ale tu trzeba wygrać wyścig drużynowo, a to już nie będzie takie proste, więc tu sztab szkoleniowy, trenerzy powinni raczej, mając wiedzę z całego
50 sekund. Leon Madsen, Jason Doyle, para gości z Częstochowy, para Włókniarza na pierwszy z wyścigów nominowanych. Leon Madsen już pod taśmą, czekamy ciągle na wyjazd Jasona Doyle'a z parku maszyn. Minuta do tego wyścigu. Teraz Australijczyk opuszcza bramy parku maszyn, a przeciwko nim gospodarze Maksym Drabik i Tai Woffinden, dla którego jest to duży jubileusz, 900. wyścig w lidze polskiej. 6 punktów przewagi gospodarzy.
No, zaczyna ostatnie dwa biegi palce lizać. Zawodnicy na dużym poziomie włókni nominowały ich do tych dwóch wyścigów. I to jest moment, który może zadecydować o ostatecznym wyniku tego pojedynku, więc stąd ta taktyka, aby mocnym uderzeniem w 14 bieg wejść po to, aby od razu ustabilizować sytuację.
Jason Doyle i Leon Madsen. Żaden z nich indywidualnie nie wygrał jeszcze w tym meczu wyścigu. Doyle ma dwójkę z bonusem za trzeci start, kiedy przyjechał na metę, wjechał za plecami Pawła Przedpełskiego, a teraz muszą, jeśli Włókniarze chcą walczyć tutaj o duże punkty, jechać z przodu. Czy to realne? Madsen, Drabik, Doyle i Woffinden po raz 900 w Polsce. Lepszy zdecydowanie start gości z Częstochowy, ale co zrobi Maksym Drabik, co zrobi Tai Woffinden? Woffinden już jest przed Leonem Madsenem.
I już jest Słoneczny przed Jasonem Doylem. Madsen spadł na czwarte, wraca na trzecie. Jakie to piękne ściganie. Na prowadzeniu Jason Doyle, w pościgu za nim Tai Woffinden, trzeci jest Madsen. Chce jeszcze dorwać się do niego Maksym Drabik, ale ciekawsze rzeczy z przodu. Jason Doyle przed Woffindenem, wtedy się ścigali. Teraz powtórka, jedzie jak cień. Ślad w ślad za Australijczykiem Tai Woffinden minimalnie podniosło przednie koło Jasona Doyle'a, chciał to wykorzystać Tai Woffinden w mecie. Krawężnik, krawężnik, chwila i dzisiaj już zaczyna na prowadzeniu ostatnie okrążenie. Jason Doyle na 4-2 jedzie Włókniarz po trzecim cały czas. Leon Madsen będzie bez trójki, ale pierwszą zapisuje Jason Doyle, on wygrywa do końca. Woffinden nie dał rady. 2-4, a zatem jeszcze raz zaprosiły pod taśmę zawodników Wiktoria, Karolina, Patrycja, Natalia i Dorota. Dziękujemy bardzo, meldują się pod nią po stronie gości z Częstochowy Fredrik Lindgren i Leon Madsen, a gospodarzy reprezentować będą Chris Holder i Maciej Janowski. 6 ostatnich wyścigów kończyło się rezultatem 4-2 lub 2-4. Tylko gospodarzy ewentualne zwycięstwo, bądź nawet porażka w takim stosunku urządza. Goście muszą wygrać podwójnie, jeśli chcą wywieźć 2, a nie punkty z Wrocławia. Raz im się to udało. W trzecim wyścigu w tym spotkaniu. Wtedy dokonali tego Jason Doyle i Paweł Przedpełski. Żadnego z nich nie ma pod taśmą. Bo od krawężnika jadą Holder, Lindgren, Janowski, Madsen. Decydujące starcie na olimpijskim. Nikt nie siedzi. A kto jedzie najszybciej? Równy start. Bardzo dobrze. Holder, ale może mieć zaraz spore kłopoty, bo leci Lindgren. A Lindgren jest szybki jak diabeł dzisiaj. Z przodu Leon Madsen. Lindgren tutaj musiał wykonać mnóstwo pracy, żeby poradzić sobie z dwoma zawodnikami Sparty, a jeszcze nie wpaść na swojego kolegę. To jest to, o czym mówił Krzysztof Cegielski. Jak to zrobić, żeby się ścigać, atakować, wyprzedzać, a jednocześnie tworzyć dużo wolnej przestrzeni dla partnera z pary. No i to zrobił tutaj Fredrik Lindgren doskonale na prowadzeniu Leon Madsen. Lindgren za nim już daleko z tyłu. Maciej Janowski i Chris Holder zaczynają ostatnie okrążenie. Częstochowskie lwy na podwójnym prowadzeniu i wszystko wskazuje na to, że poza punktem bonusowym wywiozą także jeden duży meczowy z Wrocławia, a zatem to, czego nie dokonali od 12 wyścigów, robią w 15. Madsen i Lindgren wygrywają podwójnie. Sparta remisuje po raz drugi w tym roku na swoim torze 45-40.